Witam was, ja jestem JJ, to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Brothers, A Tale of Two Sons. Jesteśmy teraz powiązani liną i czas na wspinaczkę alpejską, bądź też po prostu wspinaczkę wieżową. Będziemy się wspinać na tą wieżę Evil Tower of Evil, Evilness of Evil. Tak. Okej. To mamy taki duży tam trochę odstęp. Starszy tam nie doskoczy. Ale mogę robić pewnie takie coś. Woohoo! Now this is fun. Ej, to jest dopiero zabawa. Teraz, żeby nie pomylić guzików, najważniejsze. Okej. Dobra, młody się trzymaj. Okej. <laughs> Wiadomo, że gdybym puścił teraz się, to oni by po prostu spadli, dlatego muszę uważać, który guzik naciskam. Którym akurat bratem kieruję. Na przykład tak jak teraz. Dzięki Bogu, że oni są na tej linie. Uiii. Okej. Teamwork, panowie, teamwork. To jest młody, to teraz starszy. Tak, tak. Pyk, pyk. Uff, mam stres właśnie, żeby nie spadli przypadkiem. O, nasz latawiec. Okej. Lekko dziwne, ale nieważne. Bujaj się, młody, bujaj. Jej. No i chyba nam się udało. Jak tylko opanuję znowu sterowanie. Ja wolę, kiedy starszy jest po lewej stronie, ponieważ lewa gałka to jest sterowanie lewym bratem, prawa gałka to jest sterowanie młodszym bratem, a lewa to jest sterowanie starszym.
Ata.
Się nagadałem. Tu nic.
Ja.
I ja, jasne, jasne. No kawałek, kawałek przelecieliśmy już.
Ata.
Ty nie gadaj, tylko się łap tej ściany. Łap się ściany. No. <laughs> Się nagle rozgadał, patrzcie teraz.
Matko Boska, jest teraz chyba 36 stopni w cieniu. Zdycham tu, naprawdę, ludziska. Oh no! Oni też prawie zdechli. To jest właśnie błąd, kiedy niechcący się puszczę. Oboma. Tak. Kiedy obaj bracia po prostu puszczą się tego, czego się trzymają akurat. Zacznijmy pojedynczo. I teraz w tę mańkę? Najwyraźniej. A w drugą coś jest? Nie. Dobra. No to my się w drugą nie będziemy wybierali w takim wypadku. Pójdziemy bezpieczną drogę. Po co nam bramą? My nie potrzebujemy drzwi. Aha, tu jest jeszcze most rozwalony. Nie no, pięknie, po prostu cudownie. Teraz są po właściwych stronach, może będzie mi nieco łatwiej. Aczkolwiek nie mówię, że na pewno. Cyk. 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 Oh my god! Cyk, oczywiście. Nie spodziewałem się niczego innego. Wy zawsze macie pecha, panowie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Yes, we can. Yeah. Oh! Crap! Tego się właśnie bałem. Okej, mój błąd. Podejście drugie. Może tym razem się nie pomylę. Chwila skupienia. Teraz młody. O, o. O, o. Dobra, trzymaj się. Trzymaj się. Teraz młody. Młody to będzie ten, tak? To będzie... Matko boska, już mi się mylą guziki. Tak, to jest młody. Uff, okej. Wszystko zgodnie z planem. Uff, fuck. Ej, już trochę jest porozwalany. Jestem ciekaw, czy my w ogóle cokolwiek znajdziemy w tej wieży. Się okaże, że naprawdę już to... Tak, tak, lek tu był, ale setki lat temu. A nie teraz. O, to mi się podoba akurat. Teraz co możemy zrobić? Młodym teraz tutaj gdzieś. Jest, dobra. Hopsa. Hopsa. Jest. Dobrze wam to idzie, panowie, kurczę. Naprawdę ciężko uwierzyć, że to jesteście po prostu zwykłymi chłopcami z wioski.
I jeszcze jedno pytanie. Kto ma tak cholernie wielkie drzwi? Okej, chyba że to będzie jakiś dom gigantów, czy jakoś tak. Wiecie, fi, fo, fa, fum, czy jak tam leciało. W tej bajce a propos magicznej fasolki i giganta. Olbrzyma właściwie. Teraz to ta gra mi nieco, troszkę tak lekko, zdziebko, nie za bardzo przypomina grę Ico. Co to jest za dźwięk? Nie wiem, czy kojarzycie grę Ico. Pisze się Ico. O mój Boże, definitywnie coś słychać. Będzie jakiś giant baby? Albo jakiś... Strzelam, że to będzie jakiś olbrzymi ptak żył w tej wieży, który będzie chciał nas zabić. Boję się, boję się, boję się. Już mi się to nie podoba. Nie podoba mi się, że oni nie są razem. O, o. O, o. Tak, tak. Bezstresowo, bezstresowo widzę, panowie. Moglibyście już na jedną platformę razem wejść, naprawdę. W ogóle bez stresu, was zapada się wszystko wokół nich. Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Chyba trafiłem z tym gigantem, bo jeżeli przyjrzycie się na dole, tam był właśnie olbrzymi zestaw do jedzenia. O, crap. I? Okej, jeszcze nic, jeszcze nie ma tragedii. Ja czuję tragedię nadchodzącą po prostu w każdej chwili. Definitywnie coś słychać. Nie podoba mi się to. I coś się dzieje, dobra. Trzeba się trochę nawodnić. Polecam wszystkim. Jeżeli oglądacie to na bieżąco i u was też jest tak gorąco, to naprawdę nawadniajcie się.
Umba.
Kai. Yaya, ata.
A może tam nie idźmy?
Oto.
Może nie idźmy w stronę tego dziwnego dźwięku? Może nie idźmy w stronę dziwnego dźwięku? Dlaczego musimy zawsze iść w stronę tam, gdzie jest niebezpiecznie? No dobra. Ciekawość pierwszym krokiem do piekła.
A nie. To jest... Co to jest? To jest jakiś ptaszek. Mówiłem, że jakiś olbrzym? Wiedziałem, po prostu wiedziałem. Możemy otworzyć piwnicę? Nie, dobra. Sprawdźmy, co tu się dzieje w ogóle. Książeczka. Ale my nie możemy na nią przyjrzeć się jej bliżej. Szkoda, szkoda. Nie, niestety nie. No, jakieś skrzynie, ble, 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 ble. Dobra, my na łóżko się wtrążolimy tutaj. Jeżeli mam przyznać, wieża wygląda obrzydliwie, wszystko się rozpada, ale to łóżko jest idealnie pościelone i to mnie martwi. To oznacza, że ktoś tu prawdopodobnie właśnie rano spał jeszcze. Zdmuchnij świeczkę. A, myślałem, że będziesz taki. Okej. A jednak tędy. Tak, olbrzymia miotła, wszystko olbrzymie. O! He. To więc widzieliśmy właśnie z daleka wtedy. Coś ciekawego? Coś powiesz? Nie? Żadnych obserwacji? Młody?
Mhm.
<laughs> Młody się bawi, okej. Jak zwykle. O, jakaś krew, ojeju. <laughs> Depczą po książce, no. Wszystko okej? To jest jakiś ptaszek biedny. Tylko że olbrzymi. No dobra, młody to the rescue, na ratunek. Oła, brygada RR dajesz. Dobra. Samolot za oknem, świetnie. Dobra, samolot chyba już poleciał, możemy kontynuować.
Naya!
Jest! Pomóż mu.
Eno!
Jest! Co myśmy uwolnili?
Naya!
Olbrzymią sowę? Nie. Ej, to jest urocze. Hej.
Lila!
O.
Uroczy ptaszek. Czy po prostu kreaturka jakaś.
Ara. Dahi? Da?
Teraz syreny? Serio? Ej. Czemu? Biedactwo.
Talio Zaki. Ali Kif.
Flashbacki? Okej.
Zaki. Dia. E. Lidiana. A. Hadi Ek. Ali Kif. E. Di Diana.
Nie wspominaj, nie wspominaj, będziesz smutny. Damy radę. Damy radę, ogarniemy lekarstwo, będzie wszystko ok. Dalej pójdziecie na ryby. Jeszcze młodego zabierzecie, będzie w ogóle super. Chill, chill. Biedactwo tutaj. Szkoda tego ptaszka. Tak, ale piórko zabiorę. Mogę zabrać piórko? A nie, musiałbym je trzymać cały czas. Biedny. No dobra. <laughs> Zabiorę piórko młodym. Niech on nosi na razie. Zobaczymy, jak daleko mogę je zanieść. Gdzie my teraz jesteśmy? Wow. Wiecie, co mnie nurtuje? Jedno pytanie. Nawet jak znajdziemy to, co mamy znaleźć, jak my do cholery jasnej wrócimy do domu? Ale dobra. Najpierw skupmy się na jednej misji, potem pomyślimy, jak wrócić. Może będzie jak w Władcy Pierścieni przylecą gryfy po nas. Oh. Oh.
Wow. A więc najwyraźniej faktycznie jesteśmy w krainie olbrzymów. I olbrzymy toczyły wojnę. O Chryste, tam są wszystkie zwłoki olbrzymów. O Jezus Maria, tego jest więcej. I sępy, które jedzą. Możemy to jakoś... Może... Przepraszam, naprawdę nie chcę tego robić, ale muszę. Jestem na misji. Wybacz mi. Naprawdę, wybacz mi. Olbrzymie miecze. Kto z was się tego spodziewał, kiedy zobaczył pierwszy odcinek tej gry? Bo ja nie. Ech. Naprawdę tego się nie spodziewałem, że zobaczę. Uff. Trzymasz się? Trzymasz się. Dobra. Naprawdę nie spodziewałem się, że zobaczę takie rzeczy w tej grze. Lekko, lekko mnie zaszokowali twórcy. Przyznam, przyznam. Jakiś sekret, cokolwiek, tu do góry. Nie doskoczy. A, okej, dobra, dobra, dobra. Żaden sekret, to jest normalna droga. Już widzę, już widzę. Wszystko spokojnie. Teraz pomóż bratu. No, wyginaj się, wyginaj się. Jeszcze, dobra. Już? Jest. Ale to jest cudowne, że naprawdę nieważne, czy to byłby młodszy, czy starszy, jeden z nich by sobie nie poradził. <laughs> Muszą być we dwóch. Okej, ale na tym skończymy ten odcinek. Na dalszą część cmentarza olbrzymów zapraszam was dopiero w kolejnym odcinku. No. To się stało szybko bardzo mroczne. Uff. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale to by było już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.